Cześć wszystkim, tutaj kolejny odcineczek serii Minecraft jak to zrobić. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie bałwana. I nie tylko. Dobra, teraz jak zrobić bałwana? To jest bardzo proste. Potrzebujemy dyni i bloku śniegu. Blok śniegu kładziemy na drugi blok śniegu, na to dynię i teraz nożycami ciach. I mamy bałwanka naszego. Teraz ciekawostka, jeżeli klikniemy znowu nożycami na jego głowę, zobaczymy jego prawdziwą twarz. <laughs> Właśnie taką. Dobra, bałwanie, sorry, ale mi tutaj jesteś niepotrzebny. Dobra, jak już wiemy, jak zrobić bałwana, pokażę wam, jak zrobić coś takiego. Muszę się pośpieszyć, ponieważ chcę, żeby był lepszy efekt i żeby była noc. No dobra, jak zrobić wieżę, która będzie atakowała mobów za nas? To bardzo proste. Już wam pokazuję. Po pierwsze, robimy sobie wysokość mniej więcej 5 kratek. Tutaj sobie ozdabiamy jak tam chcemy, to nie ma znaczenia żadnego, aczkolwiek ja lubię jak jest ładnie, więc to zrobię. Cyk, cyk, cyk. Dobrze, gdy mamy już coś takiego, kładziemy na to piasek dusz w ten sposób. Tak, i to potem sobie podpalimy. Teraz bierzemy sobie kraty. Dałbym płotki drewniane, ale boję się, że się spalą. Wolę nie ryzykować. Stopy. Dobra, gdy mamy już coś takiego, to teraz robimy tak. Podpalamy. Teraz płytki. Zamykamy sobie to w ten sposób. Gdy to zamkniemy, to możemy zrobić już od razu taki daszek, żeby potem już tego nie robić. O właśnie, moja wieża strzela w moby. No dobra, i teraz najważniejsze. Wpuszczamy sobie bałwany. Jak najwięcej. Byle tak, żeby nie ginęły od ucisku. Dobra, widzimy się, jak już włożę tutaj te bałwany. Dobra, moje bałwany włożone. No i teraz jak to się prezentuje? No to przepuśćmy taki mały atak zombie i zobaczymy, jak sobie z tym poradzą zwykłe bałwanki. No dobra. Tak to mniej więcej działa. Jeżeli macie bazę, nie umiecie walczyć z mobami, to jest dobry sposób, żeby właśnie odwrócić ich uwagę, ponieważ one się zajmą bałwanami, których i tak nie da rady zabić, bo są wyżej, a bałwany będą robiły już robotę dalej. Przez płomienie one będą w końcu umierały, więc... A nawet jeżeli nie umrą, to i tak będą się skupiać na nich. No to co, to tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie, zostawcie łapkę, zostawcie suba i widzimy się wkrótce.